Witam w kolejnym live tradingu. Jak widać na ekranie mamy już otwartą platformę, mamy już otwarty kalendarz. Widać, na co czekamy. Czekamy na N F P, czekamy na dane z Kanady. E, tak jak to miało miejsce wcześniej, oczywiście będę starał się także mm, tutaj uzyskać efekt obsługi na dwa urządzenia, żebyśmy byli w stanie sobie to jak najbardziej, jak najlepiej przepracować. A ja już przygotowuję sobie tutaj. Jakie są prognozy dla N F P? No mamy mieć, e, mamy mieć około stu sześćdziesięciu na plus. E, jeżeli chodzi o Kanadę, no to tutaj prognozy są, prognozy tutaj są, e, Kanada, tak, stopa bezrobocia ma wynieść sześć dwadzieścia, nie ma wzrosnąć, ma pozostać bez zmian. Tak więc tutaj mamy minutkę, czekamy w tym momencie C A D, EURCAD, słuchajcie, ciekawa rzecz. Na szybko zdążę chyba wrzucić. Tak, widzimy, na ruch jest już tutaj osłabiający nam, e, Kanadyjczyka. Więc bardzo ciekawie może być tutaj, e, się zadziać. Ja osobiście się przygotuję generalnie na jakieś korekty, natomiast no oczywiście najbardziej czekam na e, opcję N F P, ponieważ no tak jak mówię, prognozy są, e, sto dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, e, w porównaniu do dwieście tutaj, więc tutaj też jak widzicie jest perspektywa w drugą stronę. Rynek już pewne rzeczy prognozuje, więc jeżeli będą dane, które nam umocnią, e, dolara, byłyby to dane po prostu w tym momencie bardzo interesujące, bo mamy spory zasięg ruchu do dyspozycji. trzydzieści sekund. Ja niestety jestem, e, no, troszkę osłabiony, więc mam nadzieję, że nic nie skopię. Ale za chwilkę sobie zobaczymy, jak te dane zaczną nam wskakiwać. sześć dwa jest poprzedni odczyt, ma pozostać w Kanadzie, więc tutaj czekamy na odczyt na poziomie no, sześć dwa, sześć jeden albo sześć trzy. Tak, rynek prognozuje sześć trzy, więc ja czekam na sześć jeden, bo to widać po ruchu na EURCADzie, który przed chwilą widzieliśmy, natomiast tutaj też czekam na umocnienie. Jak to wygląda? I mamy sześć cztery, słuchajcie, no Kanada ładnie mieli, ale tutaj też N F P, słuchajcie, dwieście sześć, blisko tych stu dziewięćdziesięciu, które były prognozowane. No powiem szczerze, No rynek. Nie, po prostu znowu niestety N F P. Kanada nam zamieliła, słuchajcie. Kanada nam zamieliła. Tak, możemy sobie tu zobaczyć. Zobaczcie, jak Kanada zamieliła danymi w dół. Natomiast euro-dolar, e, też tutaj bez szału. No zobaczmy, jak tutaj euro-dolar, e, U S D J P Y, tak? No tu jest, tu jest ruch. Słuchajcie, to jest coś, co bardzo lubię, bo tu zobaczcie, jest dużo większy ruch, którego, e, no wcześniej nie było, tak? Mieliśmy bardzo duże zamielenie w górę. E, natomiast dla mnie to już jest troszkę za późno, tak? On nie jest taki bardzo jednostajny. E, EURCAD ruszył się wcześniej, U S D J P Y teraz zaczął ładnie, e, więc tutaj, ale to już też jest po tej pierwszej akcji, więc ja nie będę tutaj, e, w żaden sposób po prostu ryzykował, bo dla mnie strategia, mogłem obserwować teoretycznie dwa instrumenty czy trzy, tak, no to jest trudne, ale realne, ale generalnie tak w tej chwili wygląda na to, że ciebie wygląda na to, że mamy tutaj, e, pewne zafiksowanie, tak. Zobaczmy, dlaczego nam, no, jak widzicie, U S D J P Y, tak, nie spojrzałem wcześniej, ale zobaczcie, gdzie on, e, gdzie on nam się tutaj zatrzymuje, ta cena. Tak, widzicie te świeczki, to jest H cztery. Tu jest świeczka i już wrzucam krzyżyk, żeby to było całkowicie czytelne, tak. Zobaczcie, świeczka z godziny szesnastej dwudziestego szóstego czerwca, potem jeden, dwa, trzy, cztery świeczki, które testowały ten sam poziom. Tutaj te dwie świeczki już z dwudziestego ósmego czerwca i rynek został zatrzymany, tak? Na euro U S D ja zrobiłem te linie, one są na D jeden, e, tak, no tutaj widzimy to zamielenie. Natomiast jesteśmy po kilku dniach wzrostów i ten rynek po prostu nadal nam ciśnie w górę, nadal nam osłabia tego, e, osłabia nam, e, dolara amerykańskiego, osłabia nam dolara amerykańskiego. Tak, więcej płacimy dolarów za euro. Z czego to wynika? Słuchajcie, wzrost wynagrodzenia zero przecinek trzy procent, e, troszkę powyżej konsensusu, rocznie trzy przecinek dziewięć, było trzy przecinek sześć, poprzednio cztery przecinek jeden, teraz jest, e, trzy przecinek dziewięć, tak? trzy przecinek sześć była prognoza, e, trzy przecinek dziewięć zgodnie z konsensusem. Participation rate troszkę niższy. O, participation rate tutaj jest, e, niższy, bo ma sześćdziesiąt dwa przecinek sześć, prognoza była na sześćdziesiąt dwa przecinek siedem. Mm, więc tutaj wygląda na to, że po prostu rynek, e, wycenia nam słabość dolara. Czyli w sumie tak, mamy mo-, silną gospodarkę, więc silna gospodarka może sugerować, że z-, e, Fed może rozpocząć obniżki bez żadnego problemu. Chociaż z drugiej strony oczywiście Fed może utrzymać stopy procentowe przy silnej gospodarce, dopóki nie zejdzie z inflacją do celu inflacyjnego. Więc, e, więc to jest, e, ta kwestia, Ta kwestia bardzo, bym powiedział, e, mocna. Tak, no wygląda na to, że tutaj rynek nie, nie zareagował jak trzeba. Widzimy, że o, na U S D J P Y, zobaczcie, doszliśmy do pewnego poziomu, dlatego trzeba wcześniej patrzeć, tak? Dlatego ja tutaj miałem na E U S D miałem wyrysowane na D jeden te świeczki, natomiast no po prostu pierwsza sugestia była prospadkowa, natomiast rynek bardzo szybko się odwrócił. Cieszę się, że nie jestem, bo powinniśmy e, tutaj mieć nadzieję, że silna gospodarka będzie nam umacniać dolara, bo Fed może dłużej trzymać stopy procentowe, ale okazuje się, że ten dolar wcale nie reaguje. Tak widzimy, tak, pół godziny wcześniej zaczął wzrastać, rynek w ten sposób to wycenił. Więc niestety, dzięki wielkie za dzisiaj. Znowu nieudanie, <laughs> znowu bez transakcji, ale ten dziennik tradera jakiś jest, tak. W poniedziałek jeszcze też raczej nie będę realizował programu, więc do zobaczenia na pewno w przyszłym tygodniu, ale nie w poniedziałek. Chyba że w międzyczasie coś tam, e, we wtorek czy w środę może coś wrzucę, ale jeszcze nie jestem tutaj o tym jakoś mega mocno przekonany. Czy zrealizuję ten materiał tak, jakbym chciał, bo chodzi mi po głowie jeden materiał i we wtorek będę chciał go zrealizować, jeżeli będę w wystarczająco dobrej kondycji. Więc może, ale on będzie bardziej ogólny, tak? Bo chcę, żeby coraz więcej ogólnych materiałów też trafiało na kanał. Tak więc zobaczymy. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.